Ona będzie miała świra na punkcie gryzoni i zajęcy właśnie. O, pociągnęła mnie. Ale ptaki ją nie interesują. Zobaczymy, co dalej. To będzie grubo z zającami. A jak zobaczy, to już nie do zatrzymania. Tam w krzakach siedział i trzaskał się gdzieś w gałązach. Idziemy dalej. No idzie, nie może zapomnieć, że widziała zająca. Idzie i patrzy do tyłu, jak idzie. Chodź, Kaj. No. Upolowała. Ty, tam coś łazi. Ty, tam jest dzik. O kurde, to my idziemy stąd, bo jeszcze nas zaatakuje. Nie ma żartów z dzikiem, bo tu już jednego psa pieska gdzieś załatwił. To nie są żarty z dzikiem. Jest przy samochodach. Zobacz. Nie ma co tam łazić. Jeden ruch niepotrzebny z psem. Patrz. On jest tam. Ta jest gotowa do ataku. Dzik za znakiem. Klatka otwarta. <laughs> Uciekamy. Taka jesteś chojraczka. Dobrze, że wcześniej skręciliśmy.